Laudetur Jezus Christus. Z pewnością każdy z nas powie, że chcemy pokoju na świecie i nawet o to się modlimy. Tak jak dzisiaj słyszymy w pierwszym czytaniu z księgi Izajasza. Wilk zamieszka wraz z barankiem, pantera z koźlęciem razem leżeć będą, cielę i lew paść się będą pospołu i mały chłopiec będzie je poganiał. Wszyscy o tym marzymy i słusznie. Zauważmy jednak, że ten pokój nastąpi dopiero po sprawiedliwym wyroku. Rozsądzi biednych sprawiedliwie i pokornym w kraju wyda słuszny wyrok, powiada Izajasz. No dobrze, chcemy pokoju i o to się modlimy. Ale niby dlaczego Pan Bóg ma wysłuchać naszych modlitw, skoro my nie słuchamy Jego słów i nie wcielamy ich w życie? Prosimy, błagamy, ale prawdopodobnie nie otrzymamy pokoju, bowiem chcemy zachować status quo. Pragniemy żyć, jak do tej pory żyliśmy. Nie chcemy walczyć z naszymi grzechami, albo raczej, albo raczej należy powiedzieć z wadami, które już oswoiliśmy i jest nam z nimi bardzo dobrze. Nie chcemy odrzucić powszechnego już chyba grzechu antykoncepcji, bo to przecież wygodne. Walczymy o prawa zwierząt, a obok budynku Sejmu są eksterminowane nowo poczęte dzieci i nikt na to nie zwraca uwagi. Pewien egzorcysta opowiedział mi jeden przypadek. Egzorcyzmował młodą kobietę, która była opętana. Niestety nie było pozytywnych wyników egzorcyzmu. Zastanawiał się, dlaczego tak się dzieje i gdzie leży problem. W końcu zapytał kobietę, czy jest gotowa zerwać z dotychczasowym niemoralnym życiem. Ona odpowiedziała, że nie. Dalej chce żyć tak, jak żyła, to znaczy prowadzić się niemoralnie. W takiej sytuacji nie tylko egzorcysta, ale sam Pan Bóg nie pomoże, skoro człowiek wybiera zło. Święty Jan Chrzciciel nawołuje dzisiaj: nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Nawracajcie się w biblijnym rozumieniu oznacza zmienić swój sposób myślenia, oceniania, wartościowania. Znaczy podjąć walkę z samym sobą, aby zerwać z dotychczasowym grzesznym życiem. Tylko nie mówmy, że nie mamy grzechu, bo wtedy sami siebie oszukujemy. Dodatkowo dzisiejsza Ewangelia sprowadza nas mocno na ziemię, gdy chcemy pochwalić się swoją pobożnością. Czytamy w Ewangelii: plemię żmijowe, kto wam pokazał, jak uciec przed nadchodzącym gniewem? Wydajcie więc godny owoc nawrócenia, a nie myślcie, że możecie sobie mówić: Abrahama mamy za ojca.
Bracie, siostro, nie obrażaj się na te słowa, tylko podejmij trud przemiany z Maryją. Bóg za jej pośrednictwem stał się człowiekiem. To przez niepokalane poczęcie wyłania się światłość Boża z ciemności. Pięknie to obrazują msze święte roratnie. Podsumowując, skoro Pan Bóg pokornym wyda słuszny wyrok, to tym bardziej powinniśmy wziąć do serca dzisiejszą Ewangelię i podjąć trud adwentowej przemiany, aby oczekiwać przygotowanym na przyjście Pana Jezusa, który odkupił nas bez nas, ale zbawić nas bez nas nie może. Laudetur Jezus Christus.